Czy salami robi się z osła? To pytanie nie wzięło się znikąd. W rzeczywistości tak, kiedyś salami robiono z osłów. W północnych Włoszech w XIX wieku i wcześniej mięso z osła było używane do produkcji lokalnych wędlin. Dziś mit o salami wciąż żyje, głównie jako żart, ale czasami naprawdę ktoś myśli, że tak je się produkuje. A jak jest naprawdę? Dziś salami robi się przede wszystkim z wieprzowiny lub wołowiny, w zależności od przepisu, regionu i tradycji. Ale niezależnie od mięsa, najważniejszy składnik to czas. Salami to wędlina długo dojrzewająca, leżakuje minimum 6 tygodni lub aż osiągnie swój pełny smak. Nie trzeba jej dużo, wystarczy jeden cienko pokrojony plasterek, by poczuć wszystko, co najlepsze. Głębię, aromat, strukturę. Właśnie dlatego tak lubię salami Bell, bo to nowoczesna interpretacja klasycznej tradycji. Wysokiej jakości mięso, naturalne przyprawy, czas, który robi robotę. Salami to nie żart, salami to sztuka. I dlatego salami to Bell. Wyślij ten film komuś, kto dalej myśli, że salami robi się z osła.